Jak schudnąć bez diety, bez ćwiczeń i bez liczenia kilokalorii? Karol Pieczka z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o dziewięciu, o dziewięciu zasadach, które pomogą Ci raz na zawsze pozbyć się brzucha i schudnąć. Koniecznie zostań do końca tego odcinka, aby poznać wszystkie kluczowe zasady odchudzania. Dziękuję również za wszystkie subskrypcje, które zostawiliście. To mnie mobilizuje do dalszej, do dalszych nagrań i działania. Dziękuję. Przejdźmy teraz do konkretów. Pierwsza bardzo prosta zasada, o której pewnie słyszałaś, bo często mówi się o tym, że trzeba jeść owoce i warzywa, żeby schudnąć. I, o, i to oczywiście prawda. Mają dużo błonnika, witamin, minerałów, które są potrzebne do prawidłowego funkcjonowania na, naszego zdrowia, naszych jelit czy gospodarki hormonalnej. Mają mało również kalorii, co przyczynia się do bycia w deficycie kalorycznym, a to z kolei może pomóc Ci w odchudzaniu. Więc warzywa, owoce z pewnością trzeba jeść. Niektórzy podają pięćset gramów warzyw, niektórzy mówią o siedemset gramów warzyw, owoców dziennie, a niektórzy nawet do kilograma. I również się z tym zgodzę. Podam Ci to trochę w inny sposób, będzie łatwiej Ci to wdrożyć. Bardzo prosta zasada. Do każdego posiłku zadbaj o to, aby była porcja warzyw lub, lub owoców, konkretnie dwieście gramów. Na przykład jeżeli jesz trzy posiłki dziennie, tak jak robią to moi podopieczni, którzy korzystają z moich diet, jadłospisów, mamy trzy posiłki dziennie i w każdym z tych posiłków jest minimum dwieście gramów owoców albo warzyw. Co to jest? No na przykład jedna pomarańcza, która ma około dwieście gramów właśnie, albo jedna papryka, która ma również około dwieście gramów. Czy na przykład ogórek albo pomidor. I zrób tak, aby w każdym z posiłków zawsze był jakiś owoc albo warzywo. W ten sposób jedząc trzy, cztery, pięć posiłków dziennie, zjesz nawet do kilograma warzyw i owoców, a to z kolei przyczyni się do odchudzania. Druga ważna zasada, o której również często się mówi, to jest wypić minimum trzy cztery litry wody dziennie. I być może Cię to trochę przytłacza, gdzie na co dzień pijesz jedną, dwie szklanki wody, a teraz ktoś Ci mówi trzy litry. Wydaje się to dużo, prawda? Jednak dam Ci rozwiązanie, które jest prostsze i zaraz powiem Ci, dlaczego ta woda jest aż tak kluczowa w naszym odchudzaniu. Często moim podopiecznym sugeruję, aby wypili minimum półtora litra czystej wody. Jeżeli tyle wypiją, jestem bardzo zadowolony. Czyli nie trzy litry, nie cztery litry, półtora litra przez cały dzień. Dodatkowo warto wypić herbatę, kawę czy napoje typu zero, które również pomogą w nawodnieniu organizmu. To z kolei pomoże schudnąć. Teraz podam Ci siedem korzyści z picia odpowiedniej ilości wody.
Pierwsza korzyść jest taka, że łatwiej będzie Ci kontrolować apetyt, dlatego że często uczucie głodu mylone jest z pragnieniem. Ci się chce pić, a nie jeść, dlatego minimum półtora litra czystej wody będzie wskazane. Druga ważna przyczyna to to, że jak jesteś odpowiednio nawodniona, pijesz dużo wody, to Twoja skóra, włosy, paznokcie czy stawy Ci za to podziękują. Trzeci element to będziesz mieć więcej energii, lepsze samopoczucie. Często również niedobór właśnie wody sprzyja bólom głowy czy zawrotom głowy, migrenom, więc pij odpowiednią ilość. Czwarta korzyść to lepsze trawienie, lepsza perystaltyka jelit, więc odpowiednia ilość wody genialnie wpływa również na Twoje jelita. Piąta korzyść to skuteczne usuwanie toksyn z naszego organizmu. Szósta korzyść to redukcja stanów zapalnych w naszym organizmie. Jeżeli organizm jest odwodniony, to nasilają się stany zapalne w naszych jelitach, wątrobie, trzustce, ogólnie w całym organizmie, no bo organizm nie radzi sobie właśnie z usuwaniem toksyn czy różnych złogów, przez co powodują się jeszcze większe stany zapalne. No i siódma korzyść jest taka, że ułatwia to wypróżnianie i pomaga Ci w regulacji Twojego metabolizmu. Więc podsumowując, po prostu wodę trzeba pić minimum półtora litra. Trzecia wskazówka, która pomoże Ci schudnąć bez diety, bez ćwiczeń i bez liczenia kilokalorii, to najzwyklejszy spacer. Minimum siedem tysięcy kroków dziennie, dziesięć tysięcy, dwanaście, czternaście. Daj sobie challenge, jeżeli chcesz schudnąć, pozbyć się brzucha i naturalnie już, normalnie, na przykład w pracy robisz siedem tysięcy, to zwiększ sobie ten próg do dziesięciu tysięcy, tak aby codziennie dodatkowo jeszcze wyjść na spacer, na przykład po obiedzie albo wieczorem przed snem, przejść się nawet na piętnaście dwadzieścia minut spaceru, bo to przyspieszy Twój metabolizm, pomaga również w trawieniu, no i jest to proste w wykonaniu. Nie trzeba ćwiczyć trzy cztery razy w tygodniu na siłowni, nie trzeba robić treningów cardio, żeby schudnąć. Wystarczy odpowiednia ilość ruchu w postaci zwykłego spaceru. Czwarta zasada na odchudzanie bez diety, bez ćwiczeń, bez liczenia kalorii to ograniczenie alkoholu. Dwa piwa to około pięćset kilokalorii, jakieś czterysta sześćdziesiąt konkretnie. Jedna albo dwie, podajmy przykład dwóch lampek kieliszków wina, to jest około dwieście pięćdziesiąt kilokalorii. Z kolei szklaneczka whisky z lodem, jakieś sto pięćdziesiąt mililitrów, to jest trzysta pięćdziesiąt kilokalorii. Więc zgodzisz się ze mną, że ogólnie alkohol, oprócz tego, że rujnuje nasze zdrowie, to jest wysokokaloryczny, przez co utrudnia cały proces odchudzania czy regeneracji. Piąta bardzo prosta zasada to jedz więcej białka, a w szczególności jajek. Jajka są szalenie zdrowe, bogate w kwasy tłuszczowe czy witaminy różne, które są potrzebne do spalania tkanki tłuszczowej i zachowania równowagi hormonalnej. Dlatego sugeruję Ci jeść trzy cztery jajka dziennie. Spokojnie, nie obawiaj się o swój cholesterol, bo badania potwierdzają, że ta ilość, nawet jeśli będziesz jadła codziennie trzy cztery jajka, jest w stu procentach bezpieczna, a nawet korzystna dla Twojego zdrowia. Dlatego, jeżeli jesz dwa jajeczka albo jedno jajko na śniadanie, to jest to za mała ilość jajek czy ogólnie białka w danym posiłku. Dlatego staraj się zjeść na śniadanie na przykład trzy cztery jajka dziennie. Jeżeli nie dasz rady zjeść na śniadanie czterech jajek, to możesz dołożyć sobie na przykład jedno jajeczko do obiadu. Zobaczysz, jakie będą rezultaty, właśnie wdrażając tą prostą wskazówkę. Szósta zasada to ogranicz napoje słodzone cukrem i soki. Tak, dobrze słyszysz. Często podopieczni mówią mi: Karol, ja piję zdrowe soki. Świeżo wyciskane, kupiłam sobie wyciskarkę wolnoobrotową i tak dalej. No zgodzę się z tym, że one są w jakimś stopniu zdrowe, mają witaminki, minerały i tak dalej, coś co jest potrzebne dla naszego zdrowia. Jednak to również bomba cukru. Oczywiście ten cukier naturalnie występuje w owocach przykładowo, ale nadal cukier to cukier i cukier to również kalorie. Więc wyobraź sobie, że szklaneczka soku świeżo wyciskanego na przykład z pomarańcza ma około dwieście kilokalorii. Jak kupujesz sobie w marketach te gotowe, tako świeżo wyciskane soki, zero przecinek siedem czy litrowe soki, to w butelce jest czterysta kilokalorii, pięćset kilokalorii. Tyle samo, co tabliczka czekolady, więc uważaj na te świeżo wyciskane soki, po prostu je ogranicz, a na pewno warto wyeliminować napoje słodzone cukrem, czyli cola, Fanta, Sprite i te inne napoje słodzone. Warto to zamienić na napoje typu zero, to znaczy te bez cukru. Siódma, bardzo prosta zasada to ogranicz masło. Wiem, że masełko do bułeczki bardzo fajnie smakuje, albo do jajecznicy, zgodzę się z tym i oczywiście możesz jeść masło tak jak wszystkie inne produkty, bo to nie produkty tuczą, a nadmiar kalorii, więc pamiętaj o tym. Jednak warto ograniczyć masło albo zamienić masło na na przykład serek kanapkowy. Na pewno będzie zdrowiej, będzie mniej kalorycznie, a jak wybierasz serek kanapkowy, co najczęściej jednak sugeruję moim podopiecznym, taki zwykły śmietankowy, to dostarczysz jeszcze większą ilość białka i mniej kilokalorii. Od masła jest to jakieś dwa razy mniej, więc jest znacząca różnica. I oczywiście ktoś może powiedzieć, no tak, Karol, Ale co tam jest tych kalorii? No, łyżeczka masła to jest około siedemdziesiąt pięć kilokalorii. Łyżeczka serka kanapkowe-, kanapkowego to jest jakieś trzydzieści kilokalorii, więc mniej. I teraz jeżeli jesz na przykład dwie, trzy, cztery bułki w ciągu dnia i wszędzie dajesz masło, no to zgodzisz się ze mną, że zamieniając to na serek kanapkowy, oszczędzisz dwieście trzysta kalorii dziennie, a to już może spowodować, że będziesz w deficycie kalorycznym i zaczniesz chudnąć. Ósma zasada, która pomoże Ci schudnąć bez diety, bez liczenia kalorii, to a propos tego pieczywa, jak już przy nim jesteśmy, to warto ograniczyć węglowodany, warto ograniczyć chleb. Oprócz tego, że warto ograniczyć makarony, mąkę, ryże, to przede wszystkim ogranicz pieczywo. Dlaczego? Bo w branży odchudzania jestem od wielu, wielu lat i zauważyłem, że często ludzie jedzą po prostu za dużo chleba, za dużo pieczywa. I nie ma znaczenia, czy to jest pieczywo razowe, graham czy pszenne. Tak czy inaczej, zbyt duża ilość pieczywa może utrudnić Ci odchudzanie, zbyt duża ilość węglowodanów w Twojej diecie. Dlatego coś, co sugeruję Ci robić, żeby zjeść maksymalnie jedną, dwie bułki w ciągu całego dnia. A jak robią często ludzie? Jedzą trzy bułki na śniadanie albo dwie bułki, później bułkę jeszcze do obiadu i dwie kanapki na kolację. Więc wszędzie jest pieczywo i tego pieczywa jest za dużo, więc ogranicz. Przykładowo na śniadanie często ludzie się zastanawiają, w szczególności kobiety, którym pomagam, w których się specjalizuję, mówią: Karol, jak ja mam zjeść trzy jajka, cztery jajka na śniadanie? Ja nie dam rady tyle zjeść. No to zjedz czegoś innego mniej, na przykład chleba. Wiadomo, że jak chcesz zjeść dwie bułki i do tego cztery jajka, to nie dasz rady. Ale jak zjesz pół bułeczki i do tego trzy jajka, no to już jesteś w stanie to zjeść i takim śniadaniem nasycisz się bardziej i na dłużej, bo tłuszcze i białko to są sycące składniki naszej diety. Więc podsumowując, ogranicz pieczywo. I dziewiąta, ostatnia, bardzo prosta zasada to wypij codziennie dwie, trzy czarne kawy albo herbaty. To skutecznie poprawi Ci poziom energii na co dzień, będziesz się lepiej czuć, poprawi również koncentrację, skupienie, korzystnie kawa wpływa na nasze zdrowie. Dawka kofeiny również delikatnie przyspieszy Twój metabolizm i ograniczy apetyt. Łatwiej Ci będzie kontrolować właśnie podjadanie, chęć na słodycze, łatwiej będzie kontrolować apetyt. A to jest kluczowe w kontekście odchudzania i długotrwałych efektów, prawda? Więc wypij dwie, trzy czarne kawy albo herbaty. Oczywiście mogą być zielone, I często ludzie mnie również pytają, Karol, a czy może być z mlekiem? Pewnie, że może być z mlekiem, chociaż najlepszą opcją byłaby czarna, bez mleka i bez cukru oczywiście. Jednak jak dolejesz trochę mleka, najlepiej chudego albo napoju roślinnego, to również będzie ok. Gorzej jest, jak ktoś pije na przykład trzy kawy dziennie i do tych trzech kaw dolewa sobie sto, sto, sto pięćdziesiąt mililitrów mleka tłustego, no to trzy razy taka dawka to jest jakieś dwieście kilokalorii z samego mleka. No i zaczyna się robić problem, bo te dwieście kalorii może zaważyć nad tym, czy schudniesz, czy nie. Więc na pewno warto ograniczyć również mleko. To wszystko. Wierzę, że te dziewięć zasad pomoże Ci schudnąć bez diety, bez ćwiczeń, bez liczenia kalorii. Wierzę w to, że ten, jak i kolejne materiały, które stworzę, opublikuję, będą dla Ciebie pomocne i w konsekwencji pomogą Ci schudnąć raz na zawsze. Pamiętaj zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na temat odchudzania i dbania o nasze zdrowie. Pozdrawiam, Karol Pieczka z tej strony. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!